Odszedłeś tak szybko, że nie zdążyłam cię mocno przytulić. Zostały tylko uśmiechy, wspomnienia i miejsca spacerów ulic. Nie wiem, czy cię zobaczę, tęsknota mnie codziennie rozrywa. Proszę cię, bądź w mym sercu blisko, choćby działa mi się krzywda. W mej wyobraźni jesteś, oczami wiary wspominam te wspólne chwile zabawy oraz ten letni klimat. Wyrzucam sobie co trochę, że mogło być przecież inaczej, ale też patrzę na to realnie i wiem, że nic na to nie poradzę. Jesteś już teraz spokojny, szczęśliwy i pełen radości. To daje otuchę i spokój, to miejsce pełne miłości. Czemu tak wszystko to wyszło? Czemu tak mocno obrywam? Przecież w niebie jest Bóg, dla Niego wszystko to widać. Już nie chcę trwać w tej żałobie i nosić tak smutne przesłanie. Wiem, że kiedyś powstaniesz, bo Bóg obiecał to raczej. Pełna nadziei chcę kochać i być kochana przez Ciebie. Bóg tylko to wie, jak się czuję codziennie. Już nie chcę trwać w tej żałobie i nosić tak smutne przesłanie. Wiem, że kiedyś powstaniesz, bo Bóg obiecał to raczej. Pełna nadziei chcę kochać i być kochana przez Ciebie. Bóg tylko to wie, jak się czuję codziennie.